Hej, witam Was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na Wojowniku i dzisiaj będziemy korzystać z nowego eventu, czyli z weekendu epickiego i epików z misji, więc zobaczymy, co dostaniemy. Na pewno dzisiaj mamy gwarantowane dwa epiki, więc już się nie mogę doczekać. Mam nadzieję, że Wy też. Także zostawcie łapkę w górę, komentarz, suba, jeśli go jeszcze nie macie. I oczywiście zachęcam jeszcze do linków w opisie, czyli fundusz i Discord dla widzów. Także zachęcam jak najbardziej. Możemy przejść już tutaj do gry. Dostaliśmy dwadzieścia trzy miliony golda z warty, oczywiście dziesięć godzin, jeden grzybek z kalendarza, więc też jest spoko. Możemy sobie od razu, tak mi się wydaje, coś nam się tu świeci już w karczmie, wydobądź klejnot jeden raz. No to spoko, bo już wydobyłem go przed odcinkiem. Nawet on tutaj jest, więc to jest ten klejnocik z dwieście dwadzieścia dziewięć, nawet ładny, nawet ładny, ale niestety tylko do wyrzucenia. Zobaczmy, co chce dzisiaj wiedźma, bo mamy trochę tych itemów, a przydałoby nam się zrobić trochę miejsca. Powiedzmy, że te buty są ok, ale musimy teraz jeszcze coś rozmontować. Czy czekamy na epika i rozmontowujemy epika dzisiaj? Czy rzucamy dzisiaj zwyklasa? To jest dobre pytanie. Ja myślę, że możemy sobie dzisiaj rzucić zwyklasa, więc to będzie ten zwyklas. Troszkę nam odłamki spadły. W ogóle dzisiaj chyba jest piętnaście rozmontowań, jeśli dobrze spojrzałem. Tak, no to troszkę nam się tutaj plecak o, opróżni. Zaraz tutaj zobaczymy, co, co my tu mamy dla naszego kowala kochanego. No już troszkę nam się uzbierało. Nie powiem, że nie. Nawet ładnie to schodzi. To już nie, to już nie. Tutaj jeszcze coś możemy wrzucić. No dobra, no to tyle. No to i tak ładnie. Mamy jedenaście miejsc, więc myślę, że nam w zupełności wystarczy. Więc idziemy, idziemy na koło. Tak mi się wydaje, że idziemy teraz od razu na koło. Zobaczymy, co dostaniemy. Dusze, jakieś odłamki, golda, expa, surowce, jabłko nawet jakieś, odłamki, epik z koła, ok. No tego to się akurat nie spodziewałem, że dostaniemy epika z koła. Dostaliśmy kolejne dusze, jakieś grzyby, znowu dusze, cytrynę, I sporo expa. No, powiem wam szczerze, epika się tutaj z koła nie spodziewałem, ale dostajemy to bierzemy. Jak najbardziej. Dlaczego mielibyśmy nie brać? No to teraz y, pupile. Możemy zajrzeć do pupili, Mumifara nakarmić. Oczywiście trzy razy. Tutaj Hitmana też sobie nakarmimy trzy razy. Wczoraj osiągnął poziom setny. Już y, dzisiaj ma sto trzeci, więc też bardzo miło. Y, Wydrzew. Tylko jedno karmienie na razie. Niestety dzisiaj dzień światła, więc raczej, raczej będzie ciężko. Smoki sto dziewięćdziesiąt dwa i Syrenia sto dziewięćdziesiąt dwa. Na razie bez jedzeń. Zobaczymy, co będzie dalej. Ale najpierw zaatakujmy sobie Tediego. tysiąc sto czterdzieści pięć karmień w świetle. Spróbujmy może iść. Czym by to pójść? Spróbujmy ogniem. Niech będzie. Nie będziemy dzisiaj oglądać tych walk pupili. Spróbujemy zrobić to na szybko, ten odcinek. Okej, udało się. Więc spoko. I lecimy tutaj. Zobaczmy, co my tu mamy. Kocioł w kuźni, no to wiadomo. Epickie szaleństwo zakupowe, no to wiadomo. I epik za zadanie. Więc spoko. To mi się podoba, więc od razu lecimy tutaj i szukamy epików naszych. Oczywiście też odłamki i metal będzie nam leciało. Ale szczerze mówiąc, już nie mogę się doczekać eventu za tydzień. To już będzie kozacki event. Będzie gold, będą pety w końcu, gdzie będzie właśnie potrójne karmienie leciało. Więc tutaj myślę, że sporo możemy zyskać, ale też sporo możemy stracić. I jednak wolałbym nie stracić, ale jednak zyskać. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Bo to przecież to tylko nasza gra. Pewnie tych jedzeń nie będzie leciało fantastycznie dużo, żeby nadrobić troszkę tutaj nasze karmienia. Zbliżamy się powolutku do pierwszego epika. Ciekawy jestem, czy wypadnie coś ciekawego. No tutaj na tym koncie raczej ciekawe rzeczy to nie będą, bo tutaj i tak mamy same legendarne przedmioty. Ale już zbliżają się te zwykłe przedmioty tutaj do tych legendarnych, więc trzeba będzie pomyśleć nad wymianą powolutku. Ale zbliża się też legendarny dungeon, więc być może sobie to po prostu na niego poczekamy. To możemy rozmontować.
Jeszcze pięć rozmontowań nam zostało, więc myślę, że sobie poradzimy. Może nawet nam coś zostanie. Tutaj jakieś odłamki jeszcze nam wpadły. Dodatkowo czerwona misja na expa, ale weźmiemy ją. Dlaczego by nie? Dała nam jeszcze rękawice do rozmontowania. Spoko. Za cztery to też chętnie. Za osiem czy za dwa, dwa za cztery, dwa za cztery sobie weźmiemy. dwa, cztery i pół, też bardzo przyjemna misja. No i już mamy epika niby, ale czy ja już chcę go brać? Weźmy może tą pięć, piątkę za sześć milionów. Okej, dostaliśmy epika tak po prostu, chyba. Chyba że teraz nie dostaniemy. Nie, no mamy gwarantowanego epika. No dobra, no to jest ciekawe. Weźmy jeszcze raz, tak? I ciekawe, jaki tu jest epik. No to już mamy dzisiaj dwa epiki. I teraz mamy już trzeciego. Rękawice na trzy staty. Oko z dziurką. Nie ma co narzekać. Runa dosyć słaba, ale oko. Ja jestem jak najbardziej zadowolony. Tutaj mamy już trzy epiki. I walczymy o więcej, bo jeszcze przed nami na pewno jeden. A nie wiadomo, co nam przyniesie jeszcze awka. E, więc ja jestem w lekkim szoku po dzisiejszym dniu, już po tym kawałku tego odcinka. E, no ale nie poddajemy się. Dobra, tutaj jakaś cytrynka. E, dobrze by było, jakby jakaś truskawka albo śliwka nam wypadła. To też by było miło, bo byśmy mogli sobie podkarmić tutaj nasze pety, które są głodne. Ale chyba dzisiaj będzie dość ciężko. Dzisiaj jest zapotrzebowanie na epiki, z tego co widzę na wojowniku. No bo jak już trzy epiki mamy, a jeszcze przed nami czwarty, to jest naprawdę duże zapotrzebowanie. Dostaliśmy w końcu śliwkę dla Syreni, więc Syrenia wyprzedziła Smokiego w tym momencie i ma sto dziewięćdziesiąty trzeci poziom, więc oni tam sobie się tak delikatnie ścigają między sobą, kto pierwszy wbije dwusetny poziom. Więc też możecie dać znać w komentarzach, jak myślicie, czy Smoki, czy Syrenia będzie pierwsza na dwusetnym poziomie. Oczywiście będę tutaj wam dawał znać mniej więcej co i jak, jak ta rywalizacja przebiega. Dostajemy znowu cytrynkę. Tutaj jakieś rękawice widzę, że są, ale weźmiemy sobie czerwoną pod golda. To sobie rozmontujemy.
I tutaj co? Może tą siódemkę za jedenaście, powiedzmy, że optymalna. Chociaż lepsza by była ta dziesiątka za szesnaście. Tutaj dostajemy znowu śliwkę, ok. sto dziewięćdziesiąt cztery do stu dziewięćdziesięciu dwóch. To prawie brzmi jak jakiś kosmiczny wynik meczu gwiazd N B A. Znowu cytryna. Ej, patrzcie, trzecia śliwka. No to już Syrenia ma naprawdę potężną przewagę. Ale zobaczymy, co będzie dalej. Może akurat teraz polecam nam truskawki z tego ostatniego paska. A jak nie, no to za dwa dni mamy Dzień Ognia, więc tam trzeba będzie coś <clears throat> podziałać, żeby zdobyć te truskawki. Piątka za dziewięć milionów. Ok. Jabłuszko. Jabłuszko też jest ok, bo drzewia sobie nakarmimy do maksa. I wracać do naszej awki. Siódemka za dziesięć. Powiedzmy, że jest ok, bo ma not. A więc na razie to zostawimy tutaj. Dziesiątka dość słaba, więc bierzemy siódemkę. Dwójka za trzy osiemset też chętnie. Piątka za pięć, za osiem pięćset raczej. Teraz mamy niestety piątkę za pięć, więc wykrakałem. I nie ma nic lepszego. Tutaj jakaś czerwona nam się świeci. Weźmy, niech będzie czerwonej. Idziemy. Tutaj może dwójkę za trzy sobie machniemy. Dyszka, piątka, czerwona piątka. Czy to może? A, zaryzykujmy, pójdźmy do expa trochę. Siódemka za trzynaście, praktycznie za czternaście to może być bardzo przyjemna misja. Dwójka za prawie cztery też jest spoko. No tak średnio z tym goldem na razie wychodzimy, jeśli chodzi o to. Tak mi się wydaje, no pięćset baniek myślę, że przekroczymy na pewno, ale zwykle zyskujemy około pięciuset czterdziestu. No i tutaj jest misja typowa pod expa sześć milionów, prawie siedem, więc no grzech nie wziąć. Szkoda, że dziesiątka. Trzeba, trzeba sobie tutaj machnąć taką piękną misję. Tutaj znowu dziesiątkę sobie musimy wziąć. Siódemka za dziesięć. No i zbliżamy się do tego epika gwarantowanego.
Już musimy być ostrożni. pięćset siedem. Te same ki. Ale dobra, zobaczmy. Tarcza. Kolejna tarcza. Więc dzisiaj mamy dwie tarcze, naszyjnik i, i rękawice. <clears throat> Gdzie zostało nam jeszcze jedno piwko, ale wątpię, żebyśmy tu dostali jeszcze epika. No bo ileż można, ileż można dostawać epików. A tutaj jakieś rękawice jeszcze wpadły. I co, no, co mamy na koniec praktycznie? Yy, powiedzmy, że tą dwójkę metalem jeszcze nam coś tutaj dało. Yy, tutaj może by było dobre do rozmontowania. Czy to nam się opłaca? Myślę, że tak, bo ustawimy sobie dwójkę, yy, więc możemy sobie to wziąć, rozmontować i ustawiamy sobie tą czy tą. To jest dobre pytanie. Może po prostu tą na expa. Weźmy tą na expa. A co? Raz na jakiś czas to, to wolno sobie wziąć misję na expa. Tu możemy sobie ustawić kartę na dziesięć godzin. E, więc wygląda to tak, że dostaliśmy cztery epiki. Jestem z tego e, niezmiernie zadowolony. Tutaj możemy sobie coś jeszcze rozmontować. Powiedzmy, że rozmontujemy sobie to i nawet te rękawice rozmontujmy, niech już będzie. I rozmontowania dzisiaj mamy zrobione, więc to jest naprawdę spoko. Tutaj możemy sobie kogoś jeszcze zaatakować. Spróbujemy tego zwiadowcę. Udało się, git. Za cztery minuty mamy dopiero walkę pupili. Więc nie wiem, no i tak udało nam się dość sporo tego golda zebrać, mimo że kilka misji wziąłem na expa, ale jest spoko. Bardzo cieszą te cztery epiki, ale teraz trzeba rozdać staty, więc idziemy w siłkę. Powolutku do przodu. Dobra, pięknie. dwanaście dwieście sześćdziesiąt. No nie jest źle, nie jest źle. Tutaj zobaczmy, zajrzyjmy do podziemia. Jak to tutaj wygląda. sześć milionów możemy zebrać spokojnie. Do poziomu jeszcze dość daleko. Jak my tu stoimy z książeczkami? No nie mamy książeczek w tym kalendarzu, więc będziemy zdani tylko na siebie, jeśli chodzi o ten level następny. No jakoś sobie damy radę, mamy sześć milionów jeszcze do zdobycia. Coś tu podziałamy, żeby było dosyć szybko. Jutro dopiero kamień, następnie płotka słaba i kamień. Teraz musimy czekać chyba aż do tutaj szesnastego dnia, żeby dostać coś ciekawego tak naprawdę. Chociaż ten kalendarz jest taki naprawdę bardzo, bardzo średni dla nas. Możemy sobie zaatakować sześciogłową hydrę.
Przez chwilę zacząłem zastanawiać, czy to dobry serwer, że mamy sześciogłową hydrę. Już myślałem, że spadliśmy z siódemki, ósemki na magu, ale to jest przecież wojownik, więc już się troszkę uspokoiłem. Więc to mamy zrobione. Tutaj kołem zakręciliśmy, możemy iść na hazardzistę. Hazardzisto mi dzisiaj dasz. <clears throat> Może jakieś odłamki dzisiaj byś dał, chociaż tutaj nie widzę nic ciekawego w pierwszym rzucie. Chcesz mi dać złoto? No spróbujmy, no jak już dajesz trzy kostki za pierwszym razem, grzech, grzech nie wziąć. E, tutaj może spróbujemy. Tak, dwa miliony golda wpadło. Uparte dzisiaj na to złoto. No to trzy miliony powiedzmy, że nam wpadły. pięćset odłamków, ok. Patrzcie, no taki uparty na to złoto. czternaście milionów, ok. No spoko. Nie jest to jakaś rewelacyjna ilość, no ale zawsze, zawsze to jedna stata. O, tysiąc, dwa tysiące pięćset odłamków to już jest coś. To już jest naprawdę coś. Jeszcze dusze nam wpadły. Jeszcze pięćset odłamków. Może więcej? Nie, ale trzy i pół tysiąca odłamków w jeden dzień to jest naprawdę fajny wynik. Jeszcze tutaj dwie staty dodatkowe, więc ja jestem mega zadowolony z hazardzisty. Rzadko jest taki miły dla nas, więc co, no spróbujmy sobie pokonać tego Zeusa, chociaż nie wiem, czy mam jakieś szanse na niego, bo nie sprawdziłem. Ale na spokojnie sobie to ogarnę kiedyś. No i zobaczmy, zobaczmy jak to tutaj wygląda. No jakieś te krytyki się dają, ale jeśli on walnie kryta, no to już jest kiepsko. Mimo wszystko jest kiepsko. No i dobra, to mamy zrobione. Czy tutaj możemy sobie zwabić bohatera? To jest pytanie za tysiąc punktów. Czy In Your Face jest w stanie dzisiaj wbić poziom? Szczerze wątpię, bo Tracer już nie gra. Jest. No on by pewnie wbił poziom, ale skoro nie gra, to możemy sobie go zaatakować. Powiedzmy, że już będziemy mieć to z głowy na dzisiaj. I to jest też odfajkowane. Czyli co, zostało nam jeszcze jedna walka pupili i to tyle w tym odcinku. Możemy sobie kupić tą jedną klepsydrę, może coś pod nią będzie ciekawego. Niestety nie, może jakiś epik za złoto. E, niestety się nie trafił, ale i tak cztery epiki to jest coś. E, musimy się zastanowić, czym tu zaatakować Ninja Joe. E, ma tysiąc sto jeden karmień w świetle i myślę, że pójdziemy sobie po prostu ziemią, żeby spróbować to wygrać.
Ej, to będzie i tak mega ciężkie, bo tutaj światełko na tym serwerze często po prostu płata nam figle. Często lubimy sobie, tutaj lubimy, no nie lubimy, ale musimy uznać wyższość rywala. No ale zobaczmy, może tym razem się uda wygrać. Jak on tutaj poszedł? Dzyńka stuwa, to wiadomo. Konika nie przegrał z Dzyńką. Mamy dalej. Ptaś sto cztery, Pippen dziesięć, Rogun siedemdziesiąt pięć, Magut dwieście, Paladon dwieście, Heraldon dwieście i jedno dwieście. No mamy spory zapas niby, po dwa pety na jednego, ale to jest dwóch wojowników na jednego zwiadowca, więc to nic nie znaczy, bo właśnie jeśli on zacznie tutaj unikać i robić krytyki, to jesteśmy, że tak powiem, w ciemnej D. A na razie, na razie wygrywamy, na razie wygrywamy, bo Klocek tutaj zapodał dwa ładne krytyki i mamy to. Mamy to, mamy sześć cytrynek na jutro już i na pojutrze, więc też powoli szykujemy się na ten event dziewięciu karmień, który będzie za tydzień. A w tym odcinku troszkę krótszym niż zwykle to tyle. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się ciepło i na razie.